Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam najnowszą kamerę samochodową marki VIOFO, model A119 V3. VIOFO nie spoczywa na laurach i od pewnego czasu bombarduje nas nowościami. Całkiem niedawno na blogu opisywałem najnowszą wersję A129 dwukanałowej kamery przeznaczonej do monitorowania wnętrza pojazdu, więc dla taksówkarzy, busiarzy itd. A teraz mamy premierę VIOFO A119 V3. Prawdę mówiąc, za tymi nowościami VIOFO czasami trudno mi nadążyć, no ale do rzeczy. V3 to jest kamera, która z jednej strony jest udoskonaleniem dotychczasowej 119, najbardziej bestsellerowego modelu ever, jaki powstał w ofercie VIOFO, a z drugiej strony zapożycza trochę od A129, bardziej topowego modelu. I w tym momencie możemy wyróżnić tak naprawdę trzy podstawowe modele kamer samochodowych w ofercie VIOFO z serii 119, 129. 119 budżetowa, 119 V3 pośrednia i 129 w wersji single bądź dual jako ta topowa, najbardziej funkcjonalna wersja. Są jeszcze oczywiście modele S i Pro, tyle że akurat tych modeli w obliczu wprowadzania V3 do sprzedaży już troszeczkę chyba stracą na ważności, ponieważ w dużej mierze V3 będzie je zastępować. Ale co nowego przede wszystkim w A119 V3? Jakie nowe funkcjonalności? Trzy takie najważniejsze zmiany. Przede wszystkim optyka. Lepszy sensor obrazu Sony Starvis IMX335 o wyższej rozdzielczości. Rozdzielczość maksymalna 2560 pikseli wszerz, 1600 pikseli w pionie, co gwarantuje naprawdę świetną jakość obrazu, bardzo dużą szczegółowość tego obrazu przede wszystkim i w dzień, i w nocy. W nocy przydaje się tryb WDR, który robi różnicę moim zdaniem, ale o nim trochę później. No i bitrate maksymalny aż 30 megabit na sekundę. To generuje duże pliki na karcie pamięci, ale bardzo, bardzo dobre jakościowo. Optyka to jest pierwsza najważniejsza zmiana, druga to jest procesor, który wspomaga tę optykę. Nowszy procesor Novateka 96670, dużo wydajniejszy, wspomagający ten przetwarzanie obrazu w wyższej rozdzielczości, ale to też czuć nawet przy obsłudze kamery, przy skakaniu w menu jest dużo sprawniej, wydajniej niż w starej 119. No i trzecia zmiana, trzecia nowość w 119 V3 to jest funkcjonalność zapożyczona właściwie z A129, a więc trzy tryby parkingowe: tryb detekcji ruchu, tryb timelapse oraz tryb low bitrate. Przy czym detekcja ruchu jest już buforowana. To znaczy, że 10 sekund przed zdarzeniem, które wywoła nagranie, jest już zapis na karcie pamięci realizowany, więc widać już te kilka sekund, czy te 10 sekund przed zdarzeniem, co się działo. Natomiast moim zdaniem low bitrate, czyli ten, który zapisuje w sposób ciągły, non-stop na karcie, ale w obniżonej nieco jakości, objętości plików, jest najbardziej skuteczny, ponieważ jako jedyny gwarantuje non-stop nagrywanie. Jeszcze jedna zmiana, nowość związana z trybem parkingowym, to jest kompatybilność z hardware ACC.
W osobnym filmie kiedyś prezentowałem, jak działa właśnie ten hardwire, czyli adapter zasilania, który umożliwia podłączenie kamery samochodowej do instalacji elektrycznej pojazdu z żyłą tu ACC, umożliwiającą aktywację trybu parkingowego w momencie wyłączenia stacyjki pojazdu. Więc ta kamera też już ma tą funkcjonalność. Jest to zdecydowana poprawa względem starych A119, gdzie ten tryb parkingowy po pierwsze nie wspierał ACC, po drugie był oparty tylko na timelapsie i nie był do końca doskonały, czasem sprawiał pewne problemy. Teraz już z V3 nie ma tych problemów i ten tryb parkingowy jest dopracowany, można powiedzieć, w pełni. Można więc sobie zadać pytanie, jaka różnica dzieli A119 V3 od A129, skoro jest tryb parkingowy, tak jak tutaj. No przede wszystkim widać duo. A129 jest w wersji dualnej. Co więcej, możemy kupić A129 w wersji single i do niej później dokupić tylną kamerę i ją podłączyć do już tej A129. Kolejna zmiana na korzyść A129, kolejna różnica to jest moduł Wi-Fi umożliwiający bezprzewodową kontrolę z aplikacji w telefonie, a także moduł Bluetooth, który umożliwia parowanie z tym przyciskiem do zachowywania nagrań. Więc Wi-Fi, Bluetooth oraz opcja Dual, a także Dual z podświetleniem podczerwieni to najważniejsze zalety czy różnica A129 względem 119 V3, więc ciągle A129 pod względem funkcjonalnym pozostaje najbardziej topową kamerą VIOFO. Szybka prezentacja zawartości zestawu, co w V3 znajduje się w środku. Ok, więc mamy kamerkę razem z modułem, uchwytem GPS, zasilacz razem z kablem zasilającym mini USB, zasilacz z dwoma wyjściami USB, jakby co, kabelek do komputera, czytnik mikro USB, spinki do poprowadzenia kabla, dwa dodatkowe uchwyty montażowe do kamery, nieaktywne, czyli bez zasilania, ściereczka viofo.pl do wycierania obiektywu bądź ekranu, no i dodatkowe przylepce, sznureczek do demontowania przylepców i takie pianki wygłuszające między moduł, uchwyt a kamerę. Na koniec instrukcja po angielsku oraz wersja polska. Skupiając się na kamerze, a właściwie dwóch kamerach, na 119 zwykłej oraz 119 V3, krótkie porównanie cech fizycznych. Na pierwszy rzut oka wyglądają identycznie. Ten sam układ ekranu, ten sam układ przycisków. Dalej z boku mamy wejście USB zasilające, wyjście audio-wideo, no tutaj slot na kartę pamięci, mikrofon. No, wyglądają identyko. Pytanie, która jest która. No i tu zaczynają się właśnie różnice, mianowicie obiektyw. W starej 119, czyli tu w mojej prawej ręce jest obiektyw, który ma regulację góra-dół oraz prawo-lewo. Natomiast w 119 V3, analogicznie jak w pozostałych modelach VIOFO, czyli 119S, Pro i 129, Obiektyw jest regulowany tylko góra-dół. Druga różnica to moduły GPS, będące jednocześnie uchwytami przyklejonymi do szyby, zdejmują się identycznie, wyglądają też identycznie, aczkolwiek tutaj gładka nalepka, tutaj z napisem 3M, no i tutaj V3 GPS, a tutaj tego napisu nie ma. Fizycznie są takie same, natomiast wewnątrz nowy moduł z V3 ma już funkcję wspierającą ACC, czyli Hardwire Kit ACC, ten adapter zasilania, który umożliwia podłączenie kamery do instalacji elektrycznej pojazdu. Po zdjęciu modułów tutaj jest układ dokładnie taki sam, złącze identyczne. No i kolejna różnica to oczywiście numer seryjny. Na V3 mamy A119 V3, natomiast w poprzedniej wersji A119 V2. To są, jak widać, to różnice kosmetyczne, nie wykluczające możliwości stosowania akcesoriów dodatkowych. Przypuśćmy, uchwyt przystawkowy do V3 będzie również pasował bez problemu, analogicznie jak filtr polaryzacyjny, który nasuwamy na obiektyw. Jest ten filtr kompatybilny ze wszystkimi modelami z serii 119 oraz 129. Bardzo szybki przegląd funkcjonalności. W osobnym filmie nagram pełen przegląd funkcji, wszystkich funkcji, które są dostępne, ale przede wszystkim, żeby wejść do menu, oczywiście trzeba nacisnąć przycisk REC, zatrzymać nagrywanie, a następnie nacisnąć przycisk menu. To, co mi się akurat rzuciło, to to, że ten przycisk menu nagrywania bardzo szybko reaguje. Myślę, że to jest konsekwencja tego, że nowszy, bardziej wydajny procesor siedzi w tej kamerze. No ale po kolei, co my tutaj mamy tak na szybko? Rozdzielczości, jakie są dostępne, najwyższa 2560 na 1600. Kolejne rozdzielczości wyglądają w ten sposób. Dalej bitrate w ustawieniu wysokim jest do 30 megabit aż na sekundę, co oczywiście przekłada się na dużo wyższą jakość nagrywania. Nagrywanie w pętli nawet do 10 minut. Format wideo możemy wybrać albo MP4, albo TS. TS ma tę cechę, że nawet jeśli zostanie nagle przerwane nagrywanie, odcięte zasilanie, to plik tak czy owak będzie zdatny do odtworzenia. Dalej, ekspozycja, WDR, tryb parkingowy, no i więcej, więcej funkcji, tak jak wspomniałem, w osobnym filmie oczywiście tutaj je będę bardziej szczegółowo prezentował. Ok, ale najważniejsze pytanie, jak ta kamera właściwie nagrywa? Moim zdaniem każda ocena jakości nagrywania jest oceną wysoce subiektywną. Mi się może podobać, innemu nie, ale generalnie wydaje mi się, że jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Ta wysoka rozdzielczość 1600 pikseli w pionie robi świetną robotę. Wychwytuje detale naprawdę świetnie. Do tego bitrate bardzo wysoki, do 30 megabit na sekundę maksymalnie. No i WDR. WDR się przydaje szczególnie w nocy, moim zdaniem robi różnicę, wychwytuje trochę więcej tych detali z otoczenia, więc też warto go mimo wszystko włączyć. Więc summa summarum, moim zdaniem ta kamera naprawdę robi świetną robotę, jeśli chodzi o nagrywanie obrazu. Zresztą zachęcam Was, żebyście to sami zobaczyli, ocenili. Tutaj podlinkowuję Wam specjalną playlistę dedykowaną do modelu V3, na której znajdziecie więcej materiałów, więcej przykładowych filmów, porównań z innymi kamerami, demonstrację trybu WDR i tak dalej, i tak dalej. Więc więcej filmów i materiałów przykładowych możecie zobaczyć sami. Zresztą tę playlistę też podlinkuję tutaj pod tym filmem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowej V3, o nowym modelu VIOFO, jak Wam się podobają te nagrania. Zapraszam też do zadawania pytań w tych komentarzach. A na koniec zachęcam też do subskrypcji kanału Wideorejestratory24, gdzie oczywiście regularnie będziemy publikować nagrania z tej kamery, ale i nie tylko, i ze wszystkich właściwie kamer, które mamy w ofercie. A tymczasem dzięki serdeczne za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i cóż, do następnego razu. Cześć!